Z miast kresowych wschodnich osad i wsi, z rezydencji białych dworków i chat, myśmy wciąż do niepodległej szli, szli z uporem ponad 200 lat. Wydłużyli drogę carscy kaci, przez Syberię wiódł najkrótszy szlak i w kajdanach szli konfederaci, mogiłami znacząc polski trakt.
Obecnie znajdujemy się na Exchange Place. Dawniej, jeśli ja pamiętam, w 77 roku to było miejsce bardzo niebezpieczne, które każdy z polskich ludzi, czy wysiadający, czy pracujący, musiał tak śpieszyć się do domu, albo ktoś wychodził, albo wyjeżdżał. Dzisiaj cieszymy się, bo są banki, bo to cały Manhattan dolny przeniósł się tutaj na teren Jersey City, który jesteśmy bardzo zadowoleni.
Dla Polaków to jest bardzo ważne miejsce i powinno tu się gromadzić bardzo dużo ludzi, bo wiemy, co się wydarzyło w roku 1940, 1900 poprzedniego roku, 1939 roku. I dzisiaj przyszliśmy celebrować właśnie z grupą młodzieży, z rodzicami i nauczycielami. Chcemy uczcić pamięcią tych, których Golgota Wschodu nie oszczędzała i tych, którzy zginęli 10 kwietnia 2010 roku w tragedii pod Smoleńskiem.
Dzisiejsza niedziela, prawda, kwietniowa, ona ma znaczenie podwójne jako 74. rocznica wydarzeń katyńskich, no i czwarta rocznica smoleńska.
Ja pochodzę z Lubelskiego, ale ojciec w Puszczy Białowieskiej dostał posadę gajowego. Myśmy pojechali na wakacje i stamtąd nas wywieźli na Syberię. Ojciec miał 44 lata, jak jego w Archangielsku pochowałam. Matka 42 w Teheranie. Brat ode mnie 2 lata starszy, 3 lata był tylko w wojsku i zmarł. Nas tylko dwie zostało, a teraz ja jestem jedna sama.
To bardzo przykro, ale starzy wymierają, a ci młodzi nie mają żadnego zainteresowania. Dla nich to jakby Nie istniało nic.
Jeszcze tak biorą weterani udział, harcerze. Teraz mamy tutaj bajk nasz polonijny, który jest skarbnicą obecnego wydarzenia. Dlatego cieszymy się, że jeszcze możemy być. Cieszymy się jeszcze, że rodzice z Polskiej Szkoły Dokształcającej imienia Józefa Piłsudskiego przychodzą. Ja się cieszę, że on jest, że ten pomnik skarbnica.
Te, co niewychowane w organizacjach, nie rozumieją tego. Absolutnie, tylko mają trzy domy, trzy kondominia, to w Polsce, to na Florydzie, to tu. Ciągle im, ciągle mało. Takich ludzi to nie są Polacy, to są materialiści.
Za szybko się zamerykanizują się. Zamiast popierać polską kulturę i tradycję, to oni zaraz po 2, 4 latach zrobi się Amerykanami i mówi, tak to już jest. Ja już tu jestem 64 lat, a dla mnie Polska była stale Polską.
Ludzie z Polski nie rozumieją, co my przeszli i co jesteś, to warte jest.
W moim zdaniu polska młodzież w ogóle nie interesuje się tym.
Człowiek by chciał, jako duszpasterz obecnie, jako ksiądz na emeryturze, chciałbym, aby jak najwięcej jeszcze przychodziło naszej Polonii, przeżywali jak to przychodzi, żeby rozumiał, że to, co jest, cośmy zostawili, to zostawiliśmy serce, zostawiliśmy swoją wiarę, zostawiliśmy myśl potęgi, aby ono królowała tutaj nad Hudson rzeką, naprzeciwko Manhattanu, tej metropolii. Dziękuję bardzo, daj Boże. No. Niech płynie w świat melodia tego czasu.
A myśmy szli i szli dziesiątkowani, przez tajgę stepy plątaniną dróg. A myśmy szli i szli niepokonani, aż cud nad Wisłą darował nam Bóg. A myśmy szli i szli dziesiątkowani.
To miejsce jest bardzo ważne dla Polonii, ponieważ tu jest pomnik katyński, zbudowany już wiele lat temu i co roku upamiętniamy właśnie tą rocznicę zbrodni wielkiej, olbrzymiej zbrodni katyńskiej. Wydaje mi się, że to jest olbrzymia zasługa lokalnej Polonii w Jersey City zwłaszcza i Komitetu Katyńskiego, że zdołali wielkim wysiłkiem i ze składkami wielu, wielu członków Polonii zbudować ten pomnik.
Z miast kresowych, wschodnich osad i wsi, szkół, urzędów i kamienic i chat, myśmy znów do Niepodległej szli, jak z zaboru sprzed 20 lat. Bo od września, od 17 dłuższą drogą znów szedł każdy z nas. Poprzez lód z bieguna północnego, przez Łubiankę, przez katyński las.
Zbrodni tej dokonano na podstawie decyzji najwyższych władz Związku Socjalistycznych Republik Radzieckich zawartej w tajnej uchwale Biura Politycznego Komitetu Centralnego z 5 marca 1940 roku. 21 857 zostało rozstrzelanych systemem egzekucji w tył głowy.
Katyńska Matko, Ciebie błagamy, przyjm pod opiekę tych, co zginęli na Twojej ziemi. Daj moc, daj nadzieję zwycięstwa i nagrodę królestwa w tym cierpieniu, tej nadziei, tych owocach odkupienia. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego, Boże, błogosław wszystkich. Amen.
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączyć się z narodem.
Be it resolved that the Municipal Council of the City of Jersey City does hereby applaud the efforts of the Polish American Congress and the Katyn Forest Massacre Memorial Committee. We urge all residents to participate in the memorial service honoring the fallen heroes. You may or may not know, Jersey City is one of the most diverse cities in America, and that includes people of Polish heritage. And it's important that we recognize events that have occurred throughout the world, not just in America, but for everyone who calls America home. And this is something that was a tragedy, and something that gives us a sense of peace, especially as we look over across where the World Trade Center used to be. We believe that Jersey City, because of its diversity, because of the proximity to Manhattan, is a beautiful place where people can live and play and work, and still have access to one of the greatest cities in the world, second greatest city after Jersey City.
Żołnierze Państwa Podziemnego, partyzanci, harcerze Szarych Szeregów, powstańcy warszawscy, żołnierze wyklęci, wstańcie do apelu!
Pamięci! Spadochroniarze, uczestnicy walk pod Arnhem, pancerni generała Maczka, stańcie do apelu.
Cześć ich pamięci!
Pamiętamy waszą przelaną krew, ból, trud i zmęczenie. Pamiętamy łzy matek i płacz dzieci. Pamiętamy ofiarę życia oddaną za ojczyznę. Jeszcze Polska nie zginęła, póki my żyjemy.
Nie rzucił ziemi stąd nasz ród, nie damy pogrzeć mowy. Polski my naród, polski lud, królewski szczep piastowy. Nie damy, by nas gnębił wróg, tak nam dopomóż Bóg. Tak nam dopomóż Bóg. Do krwi ostatniej kropli z żył bronić będziemy ducha, aż się rozpadnie w proch i w pył krzyżacka zawierucha.
Mięciutka poduszka, sen błogi, wtem matki krzyk rozpaczliwy: synku mój, wstawaj do drogi, wywożą nas na Sybir. Gdy polską ziemię myśmy przejeżdżali, tośmy ją tylko przez szpary żegnali. Żegnamy Polskę, kraj nasz ukochany, przez żelazne kraty, drzwi zaryglowane.
Pierwsza masowa deportacja w głąb Rosji.
220 tysięcy Polaków. 13 kwietnia druga masowa wywózka. 320 tysięcy Polaków.
Witam serdecznie, jesteśmy Solidarni 2010. Hanna Dobrowolska, redaktor naczelny portalu Solidarni2010.pl i Witold Rosowski, Solidarni 2010 z Nowego Jorku. Jesteśmy dzisiaj pod pomnikiem katyńskim w New Jersey. To jest naprawdę wspaniały pomnik. Każdy Polak, każdy patriota powinien tutaj przyjść. Nie ma takiego drugiego pomnika na świecie z tą dynamiką i z ekspresją, jak ten pomnik jest zrobiony.
Przyjechaliśmy specjalnie z Warszawy z delegacją 2010 po to, ażeby uczestniczyć dzisiaj w uroczystościach tutaj właśnie pod pomnikiem katyńskim, oddać hołd polskim oficerom niewinnie zamordowanym na sowieckiej ziemi, a następnie za tydzień uczestniczyć w polskiej Częstochowie w uroczystościach poświęconych rocznicy tragedii smoleńskiej. Obie te rocznice, Katyń i Smoleńsk, splotły się w tej chwili w tragedię polskiego narodu i o pamięć o tych bohaterach tam poległych chcemy się upominać, chcemy walczyć. Nasza obecność tutaj to dla nas wielki honor. Witamy Państwa. Przybyliśmy specjalnie z delegacją z Warszawy na dzisiejsze uroczystości. Stowarzyszenie Solidarni 2010, które reprezentuję, powstało w obronie pamięci ofiar katastrofy smoleńskiej. To straszne wydarzenie sprzed 4 już lat sprawiło, że wielu Polaków uruchomiło swoją wewnętrzną siłę po to, ażeby się jednoczyć, ażeby się organizować. Powstały nowe stowarzyszenia pamięci i prawdy. Ale dzisiaj pamiętamy przede wszystkim o ofiarach Katynia. Katyń wymaga chwili refleksji. Wymaga jej nie ze względu na fakty, które w znacznym stopniu są dzisiaj znane, ale ze względu na przyczyny. Dlaczego na kilkadziesiąt tysięcy oficerów polskiej policji i polskiej armii, Korpusu Ochrony Pogranicza wydano taki wyrok? To był akt zemsty. Tak, to miała być zemsta za rok 1920, za to, że Polska zdołała wtedy odeprzeć agresję. Pamiętajmy, proszę Państwa, że słowa te padły w 2009 roku w obecności Władimira Putina i że wypowiedział je pierwszy prezydent Rzeczpospolitej, który nie miał żadnych związków z komunizmem. To był głos prezydenta wolnego kraju. W rok później tego prezydenta, jak również pozostałe 95 osób, dotknęła tragiczna śmierć.
We have a representative from the mayor's office.
As we look up at that very solemn moment that we see up here, we should remember the courage of the Polish soldiers and the Polish people. And we should remember that all wars are fought eventually so that we may have peace. As I present this proclamation on behalf of Mayor Fulop, who, by the way, whose grandparents were Holocaust survivors, that we say never again. And therefore, I would like to present this proclamation on behalf of all 256,000 people in the city of Jersey City, to Mr. Nowak, who every year helps to put this together.
It's very important for us to support the Polish people because after all we have the same fate and hopefully the same bright future.
Pomnik, przed którym jesteśmy w Jersey City, jest miejscem naszej pamięci narodowej. I ważne jest to, żebyśmy my, jako Polacy zamieszkali w Stanach Zjednoczonych i Polonia amerykańska, poczuwała się do łączności z pokoleniami, które były przed nami. Przychodząc tu na tą rocznicę, my podkreślamy tą łączność, wyrażamy swoją pamięć. Mamy dzisiaj przedstawicieli wielu organizacji polonijnych tu zgromadzonych w Jersey City i weteranów, i organizacji społecznych. Dobrze byłoby, ażeby również ta uroczystość, która się odbywa cyklicznie co roku i mniej więcej o tej samej porze, również żebyśmy byli zaszczyceni obecnością przedstawicieli państwa polskiego w postaci czy w formie reprezentantów konsulatu Rzeczypospolitej w Nowym Jorku.
Jest szalenie istotne dla nas wszystkich Polaków być tutaj. Jest wielu, ale mogło być jeszcze więcej. Brakuje trochę młodzieży. Młodzieży, która powinna się odpowiednio odnieść do tych wydarzeń.
Z roku na rok widzę, że nasza Polonia coraz mniej przychodzi tutaj, a bardzo bym się cieszyła, jeśli by inne organizacje mogły w każdym roku licznie przybyć na miejsce, gdzie właśnie znajduje się pomnik katyński. Cieszę się, że dzisiaj był właśnie chór Aria, przybyły dzieci ze szkoły, a piękny repertuar przygotowały, zaśpiewały piosenki patriotyczne. Mam nadzieję, że w przyszłych latach ta Polonia jednak liczniej się zjawi i będzie nas reprezentowała troszkę ładniej.
Musi się ktoś obudzić, żeby to polskość i patriotyzm nie wpoił, bo inaczej to będzie z Polakami bardzo źle. Inne narodowości się trzymają, Polacy niepowojenni.
Przyjechaliśmy tutaj, żeby uczcić pamięć Polaków, polskich oficerów, którzy zostali zamordowani w Katyniu. Jest to bardzo ważne, żeby co roku przyjeżdżać i pamiętać o tym, co się stało. A ja jako prezes przywożę z sobą ludzi. Nie wszyscy są Polakami, ale wszyscy wiedzą, po co przyjeżdżają. Chcę pokazać również Amerykanom, co się stało, żeby cały świat dowiedział się o tym tragicznym wydarzeniu i dlatego wszystkich zbieram ich tutaj co roku, żeby mieli szansę poznać część historii.